W ostatnim odcinku odnaleźliśmy to oto centrum Pokémon. Widzu, zostaw łapkę w górę i zaczynamy dalszą część przygody w Pokemon Violet. Let's go! O, trzeba tutaj troszkę sobie poeksplorować. Swoją drogą ostatnio zaczął się mundial. Dajcie znać, czy oglądacie w ogóle mundial. Ja powiem szczerze, że mnie to troszkę obchodzi bokiem. Ja już nie mogę patrzeć na piłkę nożną. Nie wiem, czy też tak macie, ale po prostu za dzieciaka tyle tego oglądałem. A oczywiście mega miło to wspominam. Moim ulubionym klubem piłkarskim było kiedyś Chelsea Londyn. W tym momencie, no jeżeli miałbym wyszczególnić jakiś klub piłkarski, to wiadomo, Legia Warszawa, nie?
Legia Warszawa to najlepszy klub.
Real Madryt chyba, nie? Ale nie mówcie na mnie jakaś flaga czy tam sezonowiec.
Dlaczego tutaj nie widzę żadnej flagi? Dlaczego?
Ej, mamy tutaj jakieś nowe ptactwo. Czy to są jakieś wróbelki, czy o co tutaj chodzi? Sprigatito, wybieram cię. Auto battle, tak? Dobra, Pokédex został zupdate'owany, proszę państwa. No dobra, ale weźmy, to jest coś na wzór takiego PJ'a pewnie, tak? Nie wiem w ogóle, jakie to ma ewolucje, czy to ma jeszcze jakieś dwa stadia dodatkowe. Dobra, Sprigatito, mega się fajne to jest, że można tą kamerką tutaj ruszać. Chyba nie znudzi mi się to. To jest Fletchling. Możliwe, że on jest z ósmej generacji, ale wiecie co, mnie ósma generacja niestety tak troszkę bokiem obeszła, bo nie mogłem się po prostu jakoś tam zorganizować czasowo nagranie w Sword and Shield. I no nie ukrywam, ta gierka nie do końca mi siadła. No a tutaj jeżeli chodzi o Scarlet and Violet, no to jak najbardziej gierka jest wybitna moim zdaniem, nie? Pomimo tych wszystkich problemów technicznych, to gra się w nią naprawdę bardzo dobrze i każdemu polecam sobie zagrać. Dobra, łapmy go w takim razie. Dawaj do Pokebola, stary. Pokaż. Zobaczymy. Nie potrzebujemy Master Balla na takiego ptasiora. Fletchling może być znaleziony w wiejskich, jak i urbanistycznych okolicach. Na pewnym etapie swojego istnienia miał sporo problemów z Squawkabilly. Te animacje są przepiękne. Trzeba się wyleczyć. O, będzie można sobie zdjęcia robić, jakieś emotki i w ogóle. To robimy sobie pamiątkowe zdjęcie z siostrą Joy. Da się to zrobić? Selfiaka mieliśmy robić, co jest grane? Selfiak? O! Dobra, mamy to. Mamy pierwszą fotę z siostrą Joy. <laughs> Robimy to. No oczywiście wszyscy wydzwaniają, jak nagrywam, no proszę, nie, proszę do mnie nie dzwonić. Jak jesteśmy tutaj profesjonalnymi instagramerami, to ona ma nas gdzieś? No ej, nie. Nie możemy się tak poddawać. Tutaj, zobaczmy, to jest jakaś budka w ogóle, co? Welcome, welcome. Chałupy welcome to. O, można kupić sobie lody. No dobra, czekolada, teriyaki ice cream? O Jezus, jakiś syf straszny. Nie ma czekoladowego, no dobra, bierzemy truskawkę w takim razie. Nie wiem, co to w ogóle daje. To będzie jakaś niesamowita animacja zaprezentowana przez Game Freak. Ula la la la. No niesamowite, naprawdę. <laughs> Miliony chyba na to poszły, nie? <laughs> Okej, domyślam się, że to jest recykling animacji. I dlatego to tak wygląda, bo pewnie jeszcze nie raz ta animacja zostanie użyta przy kanapkach. I nie tylko przy kanapkach, bo przypuszczam, że jeszcze dużo jest kontentu, o którym nie wiemy. Dobra, co tu daje? Egg Power, X Point Power Water, Raid Power Rock. Jest przygotowana. Dobrze. W takim razie wysyłamy naszego Sprigatito do walki. Pokaż, co tam masz. Ciekawe, czy taki trener przy drodze ma większą ilość Pokemonów niż jeden na ten czas. Możliwe, że później na bardziej zaawansowanym poziomie gry będą mieli ich więcej. Dobrze, wysłał tutaj jakąś naszą rzodkiewkę, Bone Sweet, też tryb trawiasty. Użyj w takim razie Bite'a. Wykorzystaliśmy nasz nowo nabyty atak. Dobrze. I muszę się oduczyć mówić dobrze. Za każde dobrze robię 5 przysiadów i 10 pompek. O nie, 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 da się zsunąć do wody? Co jest grane? Woo! Ej, o tym nie wiedziałem. No, przydałby nam... Oj, znowu bym spadł. Przydałby nam się jakiś Lapras, czy nie wiem. Lechonk. O, już powoli zapamiętuję te nazwy, Jezu. Jestem z siebie dumny. Jak na takiego boomera starucha jak ja, no to nie jest takie to proste. Trzeba kupić więcej lecytynki, wieczorkiem przyjmować. Nie wiem, czy też jesteście przerażeni nowymi cenami iPhone'ów. Ja to jestem przerażony. Jestem ciekawy, czy w przyszłym roku znowu nie będzie podwyżek cen. Bo na przykład taki iPhone 14 to też już jest drogi, bardzo drogi. Jestem mega w szoku, jak te ceny poszły w górę. Ale przynajmniej dolar troszkę teraz w dół spadł. Dla niektórych to dobrze, dla niektórych źle. Dla osób, które zarabiają na YouTubie z AdSense'a, to akurat bardzo dobrze, że był wysoko. <laughs> Czyli jak sobie obierzemy jakiegoś Pokemona za cel, można się na nim zalokować i później rzucamy Pokebola i go łapiemy. Znaczy nie rzucamy Pokebola i go łapiemy, tylko wyrzucamy naszego na przykład Sprigatito, on z nim walczy na autobattlu. Fajna funkcja w sumie. Been having some nice battles? I have been battling. Hello there, I'm a Pokémon League. O, jest reprezentantem Ligi Pokémon. Pyta nas, czy stoczyliśmy jakieś fajne walki. Jeśli jesteś w stanie pokonać 4 trenerów w tej okolicy, jest dla ciebie jakaś nagroda przewidziana. O, w imieniu Ligi Pokémon otrzymałeś teraz nagrodę. Thunder Wave. Dostaliśmy TM-a. On chyba potrafi sparaliżować Pokemona, o ile się nie mylę, ten atak. Fajnie. Myślałem, że ten gość jest trochę ubrany jak Red z mangi Pokémon. Bo wiecie, pierwszym bohaterem w uniwersum Pokémonów nie był Ash Ketchum, tylko Red. Można sobie poczytać. Bardzo fajne są te wydania. Zupełnie inaczej jest przedstawiony Pikachu, jeszcze miał inny kształt. Wrażenie przynajmniej. Też tam jego rywalem nie był Gary, tylko Blue. Muszę sobie odświeżyć to, chętnie bym sobie to jeszcze poczytał. Rocky D. O nie, on ma nad nami przewagę typu. Czy wycofamy naszego Sprigatito i wybierzemy na przykład Yungoos'a? No dobra, spróbujmy w takim razie jeszcze z nim zawalczyć. Użyjmy Bite'a. O, let's go. Nawet niezłego hita tutaj dostał. W sumie żaden problem.
Na luzaczku. Robimy go jak chcemy. <laughs> I co znowu? O, jesteśmy szybsi. Elegancko. Powiem wam, że aż dziwnie mi się nagrywa ten odcinek na live'ie. Dawno nie było. Każdy pewnie był nastawiony na GTA, a ja wam tutaj takiego psikusa zrobiłem. Bo dla osób, które nie wiedzą, oglądają ten odcinek na YouTubie, to robię jednocześnie live'a na moim TikToku, na Demi filmuję. I niedługo będziemy migrować tymi live'ami na Pokedemiego na TikToka. A chciałem sobie zoptymalizować po prostu jakoś czas, którego ostatnio nie mam zbyt wiele. I jednocześnie upiec dwie pieczenie na jednym ogniu, czyli zrobić odcinek na YouTube'a i uczestniczyć, a raczej transmitować live na TikToku. Co ty na to, żeby pokazać mi, jak dużo się nauczyłeś przez ten czas walcząc? No nie wiem, czy się nauczyłem, ale zawalczmy. Zobacz, pokaż co masz do pokazania i lecimy. I pod samym centrum Pokémon, pod marketem. Fajnie to futurystycznie wygląda. Zobaczmy, czy Pox już ewoluował, czy nie. Fajnie jest w ogóle zaprojektowana ta postać. Quaxly, no raczej to nie jest zbyt duża niespodzianka. Czyli pod samą akademią walczymy, nie dostaniemy za to jakiegoś, że tak powiem, <clears throat> czyli feedbacku korygującego od dyrektora. Zobaczymy. Quaxly, szykuj się na Leafage'a. It's super effective, stary. Dobra, Kaczor zostanie wyeliminowany. Kiedy kolejny live z Pokemonów? Niebawem, może nawet będą przez jakiś czas codziennie. Radzi sobie lepiej niż przypuszczałam, Demi. Wysyła Pawmiego. O, ja chcę tego Pokemona złapać. To jest taki ekwiwalent Pikachu, tak mi się przynajmniej wydaje. I on jest OP, on jest fajnie zaprojektowany, podoba mi się. A tutaj jakie krajobrazy? Prawie Hiszpania. Ej, co ona robi? Co jest? Czy to jest to, co ja myślę? A, Tera Type. Terastal. Tak, dobrze mówię? To jest moja pierwsza styczność. I to działa na takiej zasadzie, że on ma dodatkowy typ. Terastalizowanie Pokemonów jest zawsze solidną strategią. Śmiesznie wygląda, w ogóle jak jakiś taki papież. Daje to niesamowitego kopa. Nawet jeżeli ten atak nie jest super efektywny, no to można coś sobie zdziałać. Level up, Lechonk nam level upował. O, i chce się nauczyć nowego ataku. Ja nie chciałbym w takim mundurku non-stop latać. Nie wiem, czy tutaj są same mundurki do wyboru. Gdzieś tak obiło mi się o uszy, albo raczej o oczy na Reddicie. O, udało ci się wygrać z Pokemonem, wiecie o co chodzi. Jesteś bardzo dobry w walkach Pokémon. Czasami zapominam, że jesteś dopiero tutaj świeżakiem. Anyway, fajnie było z tobą sobie powalczyć. Tutaj masz kilka revive'ów w ramach podziękowania. No dziękuję bardzo. Mesagoza czeka za tą bramą.
To miejsce, gdzie jest zlokalizowana nasza szkoła, nasza Akademia Pokémon. Zobaczmy, co Mesagoza ma do zaoferowania dla nas, jako dla studenta, młodego adepta sztuki Pokémon. Wow, w ogóle jaka przestrzeń fajna. Ja czuję, że tutaj się będzie śmigało, dużo będzie do eksploracji. Ciekawe, czy będzie można na jakiś dach tutaj wejść. O, proszę, tu będzie można kupić pewnie jakąś kawusię, coś tam. Bardzo mnie zastanawia, do jak dużej ilości tutaj tych budynków będzie można wejść. O, jest. I tutaj zamek jak z Disneya. <laughs> Walt Disney projektował chyba tą akademię. W końcu udało nam się dotrzeć, co? Największe miasto w całym regionie Paldea, Mesagoza. Wiele osób przybywa tutaj, żeby nauczyć się czegoś o zaawansowanych technologiach i tego typu rzeczach. O, mamy tutaj Barbera. Kreska siedzi, bardzo dobrze. Udamy się może zmienić później jakąś fryzurkę. Ciekawe, czy jest ich o wiele więcej niż podczas projektowania naszej postaci. Czy tutaj będzie jakaś większa możliwość kustomizacji. Co chciałbyś najpierw zobaczyć, Demi? Tasty food czy może tutaj włoski? Dobra, najpierw wybierzmy się na włoski, a później zjemy sobie jakieś dobre jedzonko. Też bardzo chcę się upewnić, że będziesz mógł terastalizować swojego Pokemona, Demi. Terastalizować. Nauczyłem się już tego trudnego słowa. Zajmę się tym. Dzięki, Nemona. Tymczasem miej fun, odwiedzając różne miejsca w naszym pogodnym miasteczku. Jeżeli mogłam ci coś osobiście zarekomendować, to warto przejrzeć sobie Delibird Present. Jakieś tutaj są baloniki, balonik Pikachu, czy ja mogę sobie takiego kupić? No, balonik Eevee. <laughs> Cute. I widziałem gościa na TikToku, który nie zapisał po 10 godzinach gry save'a. Wolę tego uniknąć. Co prawda gramy dopiero jakieś pół godzinki dzisiaj, ale strzeżonego pan Pikachu strzeże. Jestem pod wrażeniem, spore jest to miasto. Jestem barber. Co jest? Czy ktoś wie, gdzie jest ten barber? Halo, panie barbrze. Branczownia. Tak jak we vlogu z Budapesztu. Cześć! Każdy rodzaj kanapki. Kiedy chcesz, o której chcesz. Cześć. Okej, i te kanapki dają tutaj nam jakieś boosty. Osobiście lubię kanapkę z awokado. X-Point Power, Dragon, Encounter Power Elevate. Nie wiem, co w ogóle oznaczają te statystyki. Będę musiał się przeszkolić do następnego odcinka. Dobra, weźmy tą z awokado. Mniam, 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 om, mniam, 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 mniam. Zjedliśmy już coś dobrego. Gdzie jest ten barber? Halo, panie Barbrze. Dajcie znać, jakiego macie ulubionego Pokemona i czy jest on z pierwszej generacji. Bardzo dużo osób lubi te z pierwszej generacji. Team Star. O, nie chcesz świecić tak bardzo jak my? Nie bardzo. Zostali zgaszeni. Czy odchodzimy, czy jej pomagamy? Oczywiście, że pomagamy. Nie możemy stać obojętnie, jeżeli komuś się dzieje tutaj krzywda. Jesteśmy Team Star, dzieciaku. Świecimy tak jasno jak psu. <laughs> Jajca, no. To trzeba będzie ich pokonać. Czy to jest pierwsze starcie z jakimś teamem? Co to za glut w ogóle? Stawili jakiegoś gluta. Ale nasza defensywa i tak jest niesamowita.
My zjedliśmy przed chwilką przepyszną kanapkę. Wiecie, po takiej kanapce ma się siłę na cały dzień. Batlujemy się. Użyj Leafage. Dostaliśmy troszkę kaski. Jakim cudem? No way! Czy on cię pokonał? Co wy macie? Co wy w ogóle myślicie? Co wy tutaj robicie? To wszystko przez Team Star. Nie chcieliśmy tutaj walczyć, no co ty? Nie chcę mieć problemów pierwszego dnia. Dostaniemy jakiś amazing ultra gift. Uuu, Tera Orb. Będziemy mogli terastalizować swojego własnego Pokemona. To naładowane energią siłową, która potrafi terastalizować naszego Pokemona. O, będziemy mogli terastalizować go sobie już. Gdy Pokemon zostaje terastalizowany, jego typ zmienia się w Tera Type, jego ataki również. Jego ataki stają się również silniejsze niż dotychczas. Jeżeli raz terastalizujesz Pokemona, nie będziesz mógł go terastalizować ponownie, dopóki nie dotrzesz do centrum Pokemon i go nie wyleczysz, czyli trzeba to po prostu taktycznie jakoś rozwiązywać. Terastalizować od razu? Dobrze, robimy to. Pierwsza terastalizacja! I wystarczy, że użyję teraz ataku? I on zostanie terastalizowany w tym momencie? Tak! Czyli to działa na takiej zasadzie, że najpierw się wybiera terastalizację, terastalize i wybiera się atak, którym się zaatakuje. Uuu, Sprigatito. Nieźle się prezentujesz. Kwiatki u góry mu wyrosły. Trzeba go będzie jeszcze bardziej podlewać niż dotychczas. Mega fajnie to wygląda w ogóle. O, jest teraz nowa opcja, gdy Pokémon nauczy się nowego ataku kosztem poprzedniego, to można do nich wracać. To nie są takie permanentne po prostu decyzje. Demi, nice! Udało się terastalizować po raz pierwszy swojego Pokemona. Jego ataki są o wiele silniejsze, gdy jest terastalizowany, you know? W pewnym momencie odnajdziesz Pokemony, których Tera Type jest zupełnie inny niż jego standardowy typ. I to właśnie pozwoli ci otworzyć zupełnie nowe strategiczne opcje. Ładujesz swojego Tera Orba w centrum Pokémon po uleczeniu, po prostu automatycznie i wówczas będzie można go ponownie użyć. Hasta la vista, Team Star. Do widzenia. Mam nadzieję, że nie do rychłego zobaczenia. Co powiesz, Pikachu? Daliśmy im w kość. <laughs> Rzadko kiedy pojawiają się na zajęciach. A ogólnie to jest po prostu wrzód na tyłku dla każdego profesora. No tak właśnie myślałem, Nemona. Przepraszam. A, no tak, witam, witam. Jak się nazywasz? Ale masz cute plecak, Sivi. Spójrz na siebie, Demi. Stajesz się ogromnym bohaterem na kampusie. Nie wydaje mi się, żebym widziała wcześniej tą dziewczynę tutaj w pobliżu. Może ona jest po prostu nowym studentem, tak samo jak ty. No tak, transferuje się tutaj studentów, trenerów Pokémon. Oni się rozmnażają po prostu jak grzyby po deszczu. Juwa Akademii i wydaje mi się, że jest to odpowiedni moment, żeby zakończyć już ten odcinek. I co? Dzięki za oglądanie, zostaw łapeczkę w górę, jakiś komentarz po sobie, jeżeli dotrwałeś do końca. Ja nazywam się Pokedemi i do zobaczenia następnym razem. Cześć!
You feel alive, let's hit the dance floor. Don't work too hard, might break a backbone. Return of the Mac, the king is back though. Corvette and cash, I never lack those. She saw the stone.